Dziś spośród bardzo wielu dat muszę odnaleźć daty, które są sobotą bądź niedzielą. Zaznaczam wszystkie komórki, w których będę chciała oznaczyć daty, narzędzia główne, formatowanie warunkowe, nowa reguła. Wykorzystam do tego funkcję, więc użyję użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Otworzyło się okno na formułę, równa się dzień, dzień, kropka, tyg. Otwieram nawias i wskazuję. Interesuje mnie data z komórki A dwa, która została zadolarowana. Klawiszem funkcyjnym F cztery, klikniętym trzykrotnie, zabrałam wszystkie dolary. Średnik dwa, domykam nawias. I interesują mnie przypadki, gdy to będzie większe od pięciu, czyli będzie szóstką, czyli sobotą, bądź siódemką, czyli niedzielą. Formatuj i wybiorę na przykład, żeby były błękitne, jak letnie niebo. OK, OK i sobotę i niedzielę zaznaczone. Jeśli chcę sprawdzić, jeszcze poproszę Excel, żeby mi dorzucił do naszej daty dodatkowo informację o tym, jaki to jest dzień tygodnia. I już mam pewność, że zaznaczył mi tylko sobotę i niedzielę. Excel i zrobione!